Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach dzisiaj troszeczkę inny filmik, widzicie tutaj mnie, jeszcze w domowych ubrankach. Słuchajcie, dziś ubierzemy się jeździecko. Będę miała na sobie ubranka z True Ridera. Jak widzicie, tutaj już jestem przebrana. Mam na sobie właśnie leginsy z True Ridera. Tutaj mamy bardzo ładny, złoty napis. Błyszczy się oczywiście, jestem straką, więc mi się strasznie podoba. Mamy też koszulkę termo. Pokazuję Wam tutaj teraz, jak te leginsy wyglądają. Mamy pełen silikonowy lej. Oczywiście w ogóle to termo jest przekozackie. W nim jest tak ciepło, że śmigam w nim generalnie wszędzie. Jest kieszonka na telefon, którą uwielbiam. I wydaje mi się, że to, to jest totalnie no śliczne. No i dodatkowo jeszcze ubieram na sobie, na siebie kurtkę, kurtko-bluzę, która ma takie fajne coś na e, palec, że wiecie, to troszkę jakby zachodzi nam na rączki i ten kolor jest po prostu boski. Uwielbiam, że tak... U, uwielbiam. <laughs> Uważam, że ta kurtka jest no, jedyna w swoim rodzaju, jest przepiękna, jej kolor jest przecudowny. Ja uwielbiam w niej chodzić i tak jak wam, tak, zresztą tak samo jak do tego termo, nie ubieram jej tylko i wyłącznie na jazdy, ale ubieram ją w ogóle, bo jest piękna. No i tak się prezentuje w całości. Um, mam nadzieję, że Wam się ten strój podoba. E, I teraz będziemy szybciutko uciekać do gry, żeby naszą postać... O, to jest właśnie to, o czym Wam mówiłam, właśnie na te łapki, taki fajny ten. E, tutaj w ogóle wszystko jest tak starannie zrobione, ten materiał, no jest, ja nie wiem, co będzie, jest pie- piękna. No, także idziemy. I już jesteśmy w grze, słuchajcie, ja dalej siedzę w mojej kurteczce, e, żeby podpasować tutaj. E, widzicie mojego konika i to będzie też nasz model z tego względu. Albo wiecie co? Nie, mam pomysł. Tak, wezmę też fryza, żeby był podobny do mojego prawdziwego konika. Także weźmy fryza. Ojoj, ale lagi. Mam nadzieję, że to wyjdzie tak, jak ja chcę, żeby wyszło, bo naprawdę mi na tym zależy. Powiem Wam, że dawno się tak fajnie nie bawiłam, robiąc jakiś filmik, więc mam nadzieję, że tak samo fajnie będzie Wam się go oglądało, jak mi się go tworzy. Zrobiłam oczywiście porządek sobie w ekwipunku, więc um, jestem z siebie dumna również <laughs> przez to. E, dlatego no, okej. Okay. Mamy pozbierane wszystko. Teraz znaleźć tutaj fryza, to będzie dramat. Muszę zmienić fryzurę mojej postaci, no bo teraz nie mam jeszcze aż tak platynowych włosów, tak siwych, tak białych, aczkolwiek bardzo bym chciała. Zobaczymy, może kiedyś mi wyjdą. Ale w pierwszej kolejności zmieńmy fryzurę i zmieńmy ją na... Czekajcie, to będzie taki w miarę dobry, to by był chyba... Ale wiecie co, one... Te włosy w realu wyglądają troszeczkę inaczej, ale powiedzmy, że wezmę te, bo bardzo bym chciała mieć te A! No nie, no te nie, te są za ciemne. Wierzcie mi, że moje włosy nie wyglądają tak jak tu w kamerce. Wygląda, są bardziej blond. Może nie aż taki blond, ale są na pewno bardziej blond. One są naprawdę coś takie... Na vlogu możecie zobaczyć. Tylko po prostu teraz jest takie światło słabe, że to tak wygląda. Zmiana fryzury, zmiana makijażu. Ja ostatnio w ogóle praktycznie się nie maluję, jak już to bardzo, bardzo delikatnie. Dlatego uważam, że ten makijaż, który mamy obecnie, jest za mocny. Pokaż się tu do przodu. To jest taki... Ten będzie ok, ten będzie ok, tak myślę. No i dobra, to co? <laughs> Idziemy. Ja mam czarne rękawiczki, aczkolwiek dzisiaj nie miałam żadnych na sobie, więc ja też tutaj nie będę miała żadnych na sobie. No i dobra. Ubieramy się. Buty oficerki, bo... O Jezu, za głośno jest troszkę to S S O. E, buty oficerki będą... E, ja jeszcze nie mam, ale są zamówione, więc będą czarne oficerki. Dobra, trzymajcie kciuki, żebym znalazła tutaj coś podobnego. To jest bardziej zbliżone do takiej kamizelki, więc nie bardzo. Może być ciężko, żeby znaleźć właśnie coś, co jest naprawdę podobne do tego, co ja mam aktualnie na sobie. Ale powiem wam, bo to jest niby taka bluza, niby... O! Coś na zasadzie... Czekajcie, czy ja mogę sobie to po prostu przenieść na przykład do mojej szafy, czy nie bardzo? Mogę, dobra. To przetestujemy sobie to później. Dobra, przetestujemy sobie to później. O, i teraz tak, spodnie. Te spodnie, które mam, są z pełnym lejem i mają taką kieszonkę na boku i też może być ciężko je znaleźć, ale... O nie, tutaj mają jakieś fioletowe skarpety, to nie, totalnie nie. Te mogłyby być, ale wydaje mi się, że te, które ja mam na sobie, one są bardziej czarne. O, te chyba by były bardziej, tylko że one mają niepełny lej. Sprawdzimy je, dobra? Sprawdzimy je. Tutaj to są dżinsy, więc totalnie nie. Ewentualnie te, ale kurczę, no nie. Ewentualnie te, ale te też nie mają żadnego leju. Poszukamy jeszcze czegoś w sklepie. Może akurat w sklepie coś się nadarzy. E, dobra, butki. Takie, żeby nam pasowały. Wiecie, to może być też ciężkie. <laughs> Myślałam, że to będzie prostsze, a tutaj kurczę... O, te są fajne. Dobra, weźmy te. Mniej więcej podobne do tych, które zamówiłam, więc jest git. Ja mam kask, jeszcze Wam nie pokazywałam. E... Czekajcie, przy... nie przyniosę, bo on jest w stajni. <laughs> O nie, mój kask jest w stajni. E... Jest e, czarny, jakby z takim tutaj, e, takimi diamencikami na środku. Ja Wam gdzieś wkleję jego zdjęcie, jak mam, powinnam mieć, więc to też dobrze by było znaleźć, ale tutaj z tych, co ja mam, to żadnego takiego nie widzę. Więc też może być problem. O, coś takiego, tylko że właśnie jest z diamencikami na środku i on jest zamszowy, więc e, Też będzie problem. Tutaj mamy czarny. To jest chyba taki najbardziej podobny do tego. Nie, ten jest najbardziej podobny. Dobra, ale tu nie ma diamentów. <laughs> O nie! Okej, nie będzie glow, trudno. Rękawiczki zdejmuję, bo rękawiczek nie mam, aczkolwiek jak jeżdżę, to używam, ale dzisiaj nie miałam, więc ściągam. Eee, I to tak. No dobra, no to czekajcie, ubierzmy to, co mamy. I wyglądamy następująco. Troszkę podobnie, czy nie do końca. Te spodnie tak nie bardzo, bo kurczę, one są naprawdę bardzo ciemne. Tutaj mają taki złoty napis. Może w sklepie coś będzie. Także znajdźmy sobie, czekajcie, czekajcie, ubrania, nogi. No może być ciężko, naprawdę może być ciężko. Mamy zaznaczone, że wszystkie. Dobra, a jakbyśmy zaznaczyli na przykład, że czarne. I czy mamy tutaj coś takiego? O nie, te są zbyt błyszczące. O, te mają takie... Ale też żadnego leju nie mają. Te nie mają chyba leja żadnego, co? Nie mają. <laughs> O nie, tu nie ma takich spodni, widzicie? Te też nie mają, te też nie mają. Nie ma spodni z lejem, więc chyba te, które mam aktualnie, są najlepszym rozwiązaniem. <laughs> Słuchajcie, no autentycznie. Przecież no one mają tutaj ten, bo właśnie te, te leginsy, które mam z True Ridera, właśnie, bo jeszcze nie mówiłam wam te rzeczy, czy mówiłam, nie pamiętam. Te rzeczy, które mam z True Ridera, one są właśnie z takich bardzo fajnych materiałów i ten lej, który jest tam w tych spodniach, jest strasznie taki właśnie lepki i on bardzo dobrze trzyma w siodle. Dlatego e, naprawdę, kurczę, fajnie jakby był pełen lej, no ale że nie mam, no to zostawię tak jak jest. Zobaczymy jeszcze, czy na górze stroju coś się znajdzie różowego bardziej. Aha, bo teraz mamy zaznaczone czarne, to nie. Ta kurtka jest tak specyficznego koloru, że ciężko, żeby jakaś, która jest tutaj, żeby to oddawała, bo no ten kolor jest tak ładny, że po prostu się nie da. Ten, który jest tutaj, jest tak, taka wyblakła wersja tego. Naprawdę. O, gdyby był coś taki kolor, ale kurtki, to bym była szczęśliwa, ale no nie ma. Tutaj jest sweterek. Coś takiego, ale troszkę za mocny już. No widzicie, nie ma nic takiego. Nie ma nic takiego bardziej podobnego, więc wydaje mi się, że to, co mam teraz, to jest chyba takie najbardziej, ale widzicie, bo ta kurtka ma też coś tutaj takiego. O, albo to. Albo to by było podobne bardziej. Kurczę, teraz już sama nie wiem. <gasps> Ta jest mega podobna, ale znowu za bardzo różowa. <laughs> Ta jest za bardzo różowa. Jeju.
Dajcie znać. O nie, nie, ale ta to jest strasznie podobna. Tylko no mówię, to jest nie ten kolor. Ja ją kupię, żeby w razie co była. Nie, ta to już w ogóle jest za bardzo różowa, ale też wygląda mega ładnie. W sensie ona już jest taka fioletowa, a my właśnie potrzebujemy takiego koloru właśnie, wiecie, takiego delikatnego. Dobra, weźmy sobie jeszcze na kaski. Zobaczmy, czy mamy tutaj jakiś taki ala niby brokat na środku, ale wątpię, żebyśmy... No właśnie, nie ma nic takiego. Tak myślałam, że nic tutaj nie znajdziemy. S S O jest yy, <laughs> słabe, jeśli o to chodzi, ale dobra, ubierzmy jeszcze to różowe. To ma takie jakieś niebieskie zamki. Nie wiem. Yy, tak samo te spodnie, mam wrażenie, że są naprawdę zbyt jasne, bo tamte są naprawdę takie mega czarne, więc yy, te mają jeszcze lej, ale nie wiem, czy te mają pełen lej. Kurde, dziewczyno, odwróć się tu. Teraz zgubiłam tamte. <laughs> Nie! Nie mogę tak sobie sprawdzić, czy mogę. No dobra, te, te są ciemniejsze. No nie, to te ciemniejsze zostawmy, ale te... Bo tam są te takie kropeczki jakby z leju, wiecie o co chodzi? Bo tego leju aż tak nie widać. Ale no nie, to będą bardziej podobne. Chyba jednak te będą bardziej podobne, bo tutaj żadne już tego leju nie mają. Te mają, ale jakiś taki mało widoczny, więc będzie ciężko. Te mają mega widoczny lej, ale znowu one, one mają też jakieś skarpetki tam pod spodem. O mój Boże, dobra, weźmy sobie te wszystkie rzeczy. Yy, tak, na przykład, o, te są mega ładne, <laughs> ale nie są takie. Te by były w ogóle mega podobne, gdyby nie ta kratka. No, także, także tak. Yy, I teraz nie wiem, która bardziej, dajcie znać. Mi się jednak wydaje, że bliżej jest tej kurtce do tego, mimo że ta ma bardziej podobny krój, no nie? Chociaż ta tema, też ma taki kołnierzyk, widzicie tutaj. I to jest też bluza, no bo te rękawy są y, takie bardziej materiałowe, więc wydaje mi się, że to będzie ok. No więc dobra, ja myślę, że moją postać możemy już tak zostawić i teraz musimy znaleźć mojego fryza, mojego Dante. Także szukamy Dante. I mamy mojego Dante, tutaj nazywa się Dance, <laughs> więc, bo nie, bo nie było Dante, więc mamy mojego fryzina, tutaj już dorósł, już nie jest rocznym źrebaczkiem, mniej niż rocznym, tylko już jest takim dużym, masywnym koniem. Nie mogę się doczekać, kiedy mój koń faktycznie wyrośnie i taki będzie. Mam nadzieję, że to zleci szybciutko, a z drugiej strony cieszę się każdą chwilą, kiedy jest źrebakiem. No i teraz musimy sobie dopasować fajny sprzęt do tego. I teraz tak, od razu Wam powiem, że ja tutaj nie mogę użyć wszystkiego na tym koniu, dlatego że jakby no to jest koń innej generacji i tej starszej, więc no muszę tutaj, jakby jestem ograniczona, o, <laughs> niestety. Także siodełka też nie wybiorę takiego, jakbym chciała do końca, ale mam nadzieję, że czapraczki i wszystko damy radę dopasować. Siodła ujeżdżeniowego chyba też nie mogę, ale jest tu jedno, które w miarę mi pasuje, więc to siodło jest ok.
Siodło i ogłowie mamy. Ja w ogóle preferuję czarny sprzęt, nie jestem za jakimś różowym czy za jakimś tam brązowym. Kiedyś byłam totalnie za brązowym, ale teraz już jest trochę inaczej i wolę właśnie taki, taki o, <laughs> taki czarny, zwykły, nie wiem, może dla kogoś będzie to zwyczajne i w ogóle, ale mi się naprawdę bardzo podoba. Bierzmy też podkówkę. No i stąd na razie nic. Nie wiem, wydaje mi się, że, wydaje mi się, że jest podobna ta postać. <laughs> Dajcie znać. No i teraz coś, co by nam naprawdę tutaj pasowało, coś, co nam będzie współgrało z tym, co mamy na sobie. To mógłby być ten czapraczek bądź ten. Chociaż ten wydaje mi się bardziej taki... Hmm, czekajcie, tutaj mamy owijaski, ale ja bym wzięła w ogóle chyba bardziej ochraniacze. Różowo-białe. <gasps> Boże, one są też takie szarawe jakby, więc pasuje nam do tego. Patrzcie, dobrze to wygląda. Jeszcze, jeszcze tylko zerknę sobie. O, możemy na ogonek dać też różową kokardkę. To będzie też nam tak podkreślało ten look. Chociaż może różowo-białą, to nie będzie taka, wiecie. Albo białą. Nie, biała nie pasuje. Różowa, czekajcie, mamy różową jakąś taką na ogon? Mamy. Mamy różową kokardkę, okej. Dobra, zostawmy to. Czy bierzemy sobie jakiegoś zwierzaczka do torby? Mamy taką ładną torbę tutaj jest. W ogóle ta jest prześliczna. Ona nie wiem, czy nam pasuje do... Ta nam chyba bardziej, chociaż nie. Ta jest prześliczna, ale ona nam nie pasuje do naszego zestawu, więc... Ale dobra, zostawmy na razie tak. Tutaj są też czapraki różowe, ale tak jak mówiłam, one nie są dopasowane do tej rasy konia. Eee... No i chyba to wszystko. Zwierzaczka brać nie będę. Albo wiecie co, weźmiemy sobie tego zwierzaczka. Weźmiemy sobie jakiegoś no, naszego towarzysza, który nam tu będzie pasował. I to może być psiak, chociaż nie patrzcie, on ma inną obróżkę, nam nie pasuje ta obróżka. Króliczka! <laughs> O, no faktycznie, bo w ogóle niedługo Wielkanoc! Nie wiem, czy zdążę dodać to, ale jeżeli tak, to pamiętajcie, że e, będzie live, gdzie będą promocje na True Riderze i będzie tam można naprawdę fajnie złowić ciuszki. E, Także wielkanocny live, <laughs> więc zerkajcie, zerkajcie. No i co? Chyba to wszystko. Wydaje mi się, że to wszystko. Słuchajcie, ja, ja mam wrażenie, że ubrałam się dobrze. Tak się prezentuję ja i tak się prezentuje mój Dante. Ojoj, ale lagi. Dużo ludzi dzisiaj gra. Ja tego króliczka na razie zdejmę, żeby zobaczyć w całości, jak to wygląda, jak my się prezentujemy, jak my byśmy się prezentowali w realu. I słuchajcie, mam nadzieję, że już niedługo będę mogła się tak samo ubrać na jazdę konną, <laughs> że będę mogła sobie nagrać siebie.
żebyście też mogli zobaczyć, jak to się wszystko prezentuje. No i pamiętajcie, że na kod Attaccama macie w tym sklepie zniżkę aż dziesięć procent, więc korzystajcie z mojego kodu, korzystajcie, korzystajcie, proszę bardzo. <laughs> No i co? No i prezentujemy się następująco. Dajcie znać, czy było to podobne, czy Wam się ten strój podoba. Jeżeli tak, jeżeli chcecie więcej takich filmów, bo ja mam jeszcze w zanadrzu kilka ubrań, to dajcie koniecznie znać. Ja z tego miejsca bardzo serdecznie dziękuję moim wspierającym, dziękuję każdemu, kto zostawił po sobie tutaj ślad, każdemu, kto zostawił łapeczkę i tak dalej, i tak dalej, więc my się widzimy już niedługo na szlaku Star Stable, także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!